Cześć kochani. E, Dzisiaj będzie taki nieco inny film, a mianowicie chodzi o to, że e, tu jak widzimy nie ma tej, tej ścianki, jest siatka. No ta para ogólnie jeszcze nic nie ma. Budka jest przekopana, no ale ogólnie nic nie ma. Tu, tu są kamery. Dwie. Tu jest taka. Tu, tu jest ta kamera, ta pierwsza moja kamera, która nie działa zresztą. Działała przez może dwa dni i potem przestała działać. No nie będziemy ogólnie wchodzić do, do klatek, tylko pokażę tak. No, no, no budka ogólnie, ta, ta budka jest przekopana, ale ogólnie nic w niej, nic w niej nie ma. Tu mają tak. I na dole mają jedzenie i owoce. Tu jest tak samo. I u tej pary to jest tak. U tej pary było dziesięć jajek. Za pierwszym razem było osiem. Nie wykluło się nic, bo para zniszczyła całe osiem jajek. A teraz mają za, dr- za drugim razem miały dziesięć. Pierwsze jajko zostało zjedzone i zostało dziewięć. No ogólnie to pięć, przepraszam, sześć jajek obmarło i para ma trzy jajka dobre. Znaczy ogólnie były zależone wszystkie, cała dziewiątka. No ale tak jak mówię, no pięć, sześć jajek obmarło na wczesnym etapie. A ym, zostały im trzy jajka i te jajka są zalężone, znaczy zalężone, no są dobre, yy, zarodki żyją. No, samica siedzi w budzie. No, zarodki, zarodki ogólnie żyją.
I w sumie tak w połowie tygodnia powinny, powinno się coś kluć. Ale no Bogiem nie jestem i no, no zobaczymy, czy się coś wykluje. Ale tak jak mówię, no zarodki się rozwijają, yy, żyją, więc no powinny, powi-, powinny te trzy jajka, co są, to powinny się wykluć. No, samiec opalin pastel roczny, a samica ro-, roczna rubino siedzi w budzie na jajkach. A to, to jest ta para, co, co miałam je w domu. Tu jest samiec y, czteroletni opalin pastel, a tu jest dwuletnia samica pastel. No, standardowy pastel. No, no i to w sumie będzie tyle, bo no, bo na razie ogólnie nic się nie dzieje, poza, poza ty, tą jedną parą, to, no to w sumie nic się takiego nie dzieje. To do następnego, trzymajcie się i cześć.